Nadeszła polska złota jesień. W Beskidzie Małym wygląda wyjątkowo malowniczo. U podnóża gór w Pisarzowicach gospodaruje Stefan Haczek. Od dwudziestu lat w systemie ekologicznym z sukcesem łączy produkcję roślinną ze zwierzęcą, za co został w tym roku doceniony tytułem jednego z najlepszych gospodarstw ekologicznych w kraju.
Prowadzę gospodarstwo rolnicze o profilu produkcji bydło mięsne rasy Limousin. Współpracuję z synem w prowadzeniu gospodarstwa, ponieważ ja hoduję zwierzęta, czy krowy mamki. Natomiast odsadki przejmowane ode mnie, dalszą produkcję prowadzi, dalszy chów prowadzi syn. Nawet w latach, kiedy jeszcze nie posiadałem certyfikatu, prowadziłem już uprawy bez zastosowania chemii, bez nawozów syntetycznych, w dobrym płodozmianie. I nieraz spotykałem się z sytuacją taką, że sąsiad, który zna się na produkcji rolniczej, zachodził do mnie i dopytywał, czym ja wynawoziłem dane uprawy, że mam tak dobre plony. Więc sam byłem przekonany do ekologii od wielu lat. Dzisiaj tym bardziej mogę uznać, że była to dobra decyzja. Uważam, że dobry płodozmian w gospodarstwie, zwierzęta, które są w ekologii, uważam, nieodzowne, na, a szczególnie na glebach z niższej klasy. My tutaj mamy od trzeciej, której mamy niewiele klasy, większość czwórka, piątka również, piątej klasy gleby. Więc nawożenie organiczne jest niezwykle istotne i właśnie posiadanie zwierząt, połączona produkcja roślina ze zwierzęcą pozwala nam uzyskiwać zadowalające plony.
Przez ponad pięć miesięcy trwa sezon pastwiskowy, a w czasie niepogody i w nocy bydło korzysta z komfortowej drewnianej stodoły i głębokiej ściółki. Za wyborem rasy Limousin przemówiły jej umiejętności przystosowania się do różnych warunków środowiska, dobra zdrowotność i łatwość wycieleń, a do tego wysoka jakość kulinarna mięsa.
Mają zwiększoną powierzchnię bytową, stały dostęp do wybiegu, stały dostęp do wody, do paszy i tak dalej, oczywiście bezuwięziowo. Natomiast powierzchnia około czterdziestu arów na jedną sztukę mamki z młodym cielakiem nam wystarcza na wypas przez ten właśnie okres. Ponieważ mamy prawie wszystkie grunty orne, nie mamy użytków zielonych, to użytki zielone prowadzimy, uprawiamy na gruntach ornych, więc średnio co pięć lat wchodzimy z produkcją roślinną, z, z produkcją zbożową na użytki zielone, zaorujemy. Po dwóch, trzech latach ponownie obsiewamy trawami z mieszanką kończyn motylkowych, które nam wzbogacają glebę, oczywiście pozwalają zabezpieczyć w azot te rośliny, które, które zbieramy dla zwierząt w formie siano, kiszonki siana. Zboża w większości przeznaczamy dla odsadków, żeby je w miarę dobrze i w dość krótkim czasie wykarmić.
Powiązanie produkcji roślinnej ze zwierzęcą daje profity w postaci zasobnej w próchnicę gleby, dzięki wykorzystaniu naturalnego nawozu, dobrych plonów, ale i większej odporności ekonomicznej całego gospodarstwa.
W ostatnich latach przybywa gospodarstw ekologicznych i tych zajmujących się produkcją roślinną, ale też z produkcją zwierzęcą. I to jest chyba najlepsze połączenie, bo gospodarstwo ekologiczne ma działać w takim obiegu zamkniętym, jest bardziej odporne na kryzysy, na różnice cenowe i to jest pomysł dla tych mniejszych gospodarstw, gdzie wyższe ceny, możliwość skracania łańcucha dostaw powoduje to, że coraz chętniej rolnicy podejmują decyzję o tym, by przestawić się z gospodarstwa konwencjonalnego na gospodarowanie ekologiczne.
Klient docenia jakość produktu. Ja z synem prowadzimy rolniczy handel detaliczny, sprzedajemy wołowinę kulinarną, oczywiście pochodzącą od naszych zwierząt, a klient po prostu na tyle jest świadomy, czy który u nas robi zakupy, że docenia w pełni to, że ten produkt jest w klasie premium i możemy uzyskiwać lepsze ceny za, za produkty, które oferujemy właśnie klientom. Więc tu opłacalność jest korzystniejsza, czy lepsza za produkcję, która ma wyższą jakość, a rzecz najistotniejsza być może to fakt, że nie musimy wydawać ogromnych, dość dużych środków na zakup środków produkcji w postaci nawozów czy też chemii, które oczywiście w gospodarstwie ekologicznym nie stosujemy. dwadzieścia lat prowadziłem gospodarstwo ekologiczne. Wówczas środki produkcji nie były aż w tak wysokich cenach w stosunku do cen produktów rolniczego. Natomiast dzisiaj, w dzisiejszych czasach znaczący wzrost cen środków produkcji tym bardziej nas utwierdza, że decyzja, którą żeśmy dwadzieścia lat temu podjęli, że działamy w sposób ekologiczny, była jak naj-, najbardziej słuszna, a dzisiejszy czas pokazuje to, że myślę, że dla wielu gospodarstw jest to dobre rozwiązanie i jeżeli mówię o ekonomii, tutaj należy wspomnieć również o zwiększonych dopłatach do gruntów rolniczych. Te dopłaty, które zna-, znacznie zwiększone w stosunku do gospodarstw konwencjonalnych, pozwoliły nam dobrze zorganizować gospodarstwo. Posiadamy gospodarstwo dosprzętowione. W całości wszystkie prace wykonujemy własnym sprzętem. Sz-, Pracujemy głównie w, na użytkach zielonych, ale i też zboża też uprawiamy i zbieramy przy użyciu własnego sprzętu, co nam daje dużą niezależność.
Rolnicy, którzy łączą produkcję roślinną ze zwierzęcą, mogą również otrzymać dodatkową premię w wysokości pięciuset siedemdziesięciu trzech złotych do każdego hektara zgłoszonego do płatności ekologicznych. Warunkiem jej otrzymania jest jednak zapewnienie odpowiedniej obsady zwierząt w gospodarstwie. Dodatkowo w ekoschemacie Dobrostan Zwierząt hodowcy ekologiczni mogą otrzymać wsparcie na uproszczonych zasadach.
Staram się nawet określać, że to, co robię, to nie produkuję, a wytwarzam, bo to jest coś więcej niż produkcja. Produkcję myślę, że należy do innych gałęzi gospodarki odnosić, natomiast właściwym stwierdzeniem byłoby, że w swoich gospodarstwach, szczególnie w ekologicznych, wytwarzamy dobrej jakości żywność, dobrej jakości produkty.
Zmiana świadomości konsumentów jest bardzo wyraźna. Wartość sprzedaży żywności ekologicznej rośnie średnio o dziesięć procent rocznie. Doceniamy to, co lokalne i naturalne.
Natomiast to myślę, że co jest ważniejsze od wzrostu wartości, to to, że również wolumenowo ten rynek jest w fazie dosyć dynamicznego wzrostu. Oczywiście te ostatnie lata były trudne ze względu na pogorszenie nastrojów konsumenckich i inflację. Natomiast no, widzimy, że ten rok jest takim rokiem, w którym ponownie możemy mówić o tym, że rynek żywności ekologicznej wchodzi na ścieżkę zdrowego wzrostu. Myślę, że w tym roku mamy dużą szansę, żeby przekroczyć ten symboliczny jednoprocentowy udział żywności ekologicznej w ogólnej sprzedaży żywności w Polsce.
Dlatego i na największych targach żywności Polagra Foods nie mogło zabraknąć żywności ekologicznej. Wystawie towarzyszyły spotkania producentów, ekspertów i naukowców. Jednogłośnie podkreślano rosnące znaczenie produkcji ekologicznej, która łączy w sobie jakość, tradycję, dbałość o środowisko naturalne, ale idzie również z duchem czasu.
Wykorzystujemy się te same innowacje, czyli głównie właśnie możliwości, które daje sztuczna inteligencja, możliwość właśnie zbierania danych z pola, analizowania tych danych w czasie rzeczywistym i od razu przesyłania informacji zwrotnej do zespołów wykonawczych maszyn. Następną taką właśnie innowacją no to tworzenie map elektronicznych pola. To z punktu widzenia i rolnictwa tego tradycyjnego, a przede wszystkim wydaje mi się ekologicznego, jest dosyć istotne. Mapa zasobności gleby, abyśmy wiedzieli, jaką mamy zasobność, jakie mamy składniki.
czego brakuje i precyzyjną aplikację nawozów, które można stosować, czy działania, które poprawiają strukturę gleby i wpływają na zwiększenie plonów w tej produkcji.
Ostatni raport o stanie rolnictwa ekologicznego w Polsce wskazuje, że rośnie zarówno liczba gospodarstw, jak i areał upraw w systemie produkcji ekologicznej, a rozwinięta sieć doradcza jest dużym wsparciem zwłaszcza dla tych, którzy dopiero decydują się na zmianę profilu produkcji.
Zaczynamy od podstaw rolnictwa ekologicznego, jakie są założenia, jakie są zasady, czy te podstawy i zasady są możliwe do spełnienia w gospodarstwach, które przystępują do współpracy. No i też informujemy o możliwościach dofinansowania takiego gospodarstwa, jakie są środki, jakie są możliwości, jakie działania, bo są różne pakiety, różnie finansowane, jak to wygląda, co możemy osiągnąć, co możemy wprowadzić, co możemy zmienić, a co możemy wykorzystać, tą wiedzę, doświadczenie tego rolnika, żeby połączyć, uzyskać ten efekt najbardziej korzystny dla gospodarstwa.
Żeby odpowiedzieć na pytanie, co konsumenci najbardziej doceniają w produktach ekologicznych, należy przyjrzeć się temu, co oni mówią o żywności ekologicznej. Opisują ją w sposób bardzo pozytywny, twierdząc, że jest to produkt, który ma korzystny wpływ na zdrowie, że jest to produkt, którego produkcja jest dobra z punktu widzenia dbałości o środowisko. Konsumenci również podkreślają, że to, co jest dla nich ważne, to to, że są to produkty, które nie zawierają pozostałości syntetycznych, chemicznych środków ochrony roślin, jak również są wolne od G M O. I myślę, że warto również podkreślić, że w przypadku produktów pochodzenia zwierzęcego coraz większe znaczenie zyskuje dbałość o dobrostan zwierząt, czyli kwestie etyczne. To jest to, co konsumenci najbardziej cenią i co powoduje, że sięgają po te produkty. Natomiast oczywiście doceniają również różnorodność asortymentową i to, że wśród produktów ekologicznych jest bardzo dużo produktów nowych, innowacyjnych, o atrybutach prozdrowotnych. Nawet bym taką tezę zaryzykowała, że cały segment żywności ekologicznej to jest taki segment, który świetnie sobie radzi z kreowaniem innowacji.
Często konsumenci zastanawiają się, jak mieć pewność, że ten produkt jest lokalny, że nie przybył z odległego zakątka świata, że przez taki wybór coś dobrego możemy zrobić. I faktycznie tak jest, bo skracamy łańcuchy dostaw, wspieramy lokalną przedsiębiorczość, bo przecież te produkty powstają u naszych sąsiadów, znajomych, w sąsiednich gospodarstwach. I myślę, że ci, którzy świadomie dokonują zakupów, starają się stawiać na produkty ekologiczne i oczywiście do tego zachęcam.